Jesień to z reguły wspaniały okres dla wszystkich miłośników anime. Właśnie wtedy powracają najbardziej popularne serie oraz pojawiają się nowe, obiecujące tytuły. Jak zawsze premierę musi mieć też wtedy co najmniej parę gniotów, ale o nich nie będę dzisiaj opowiadać. Chciałbym przedstawić wam natomiast kilkanaście tytułów anime, które w mojej ocenie zasługują na szczególną uwagę. Dzisiaj omówię 8 z nich. Usiądźcie wygodnie, zaczynamy. 12 października swoją premierę będzie mieć chyba najbardziej wyczekiwane anime tej jesieni, czyli Boku no Hero Academia 4th Season. Poprzednia odsłona serii zebrała mnóstwo pozytywnych ocen i spełniła większość pokładanych w niej nadziei. Podobnie powinno być z sezonem czwartym, który zapowiada się niezwykle interesująco. Osobiście szczególnie liczę na Mirio Togatę, który powinien wnieść do produkcji dużo świeżości, istotnie wpływając na Izuku. Nasz zielonowłosy bohater musi natomiast szybko pogodzić się z myślą, iż nie może liczyć na pomoc All Mighta w takim stopniu jak kiedyś. Szeregi wroga zasili najpewniej także Kai Chisaki, dlatego podejrzewam, że przed Deku i spółką kolejna porcja nowych wyzwań. Oprócz relacji Izuku a Mirio bardzo ciekawi mnie rozwinięcie wątku miłosnego, który powoli zaczął dochodzić do głosu. Liczę, iż nie zostanie on zapomniany, a My Hero Academia uderzy w jeszcze bardziej poważne tony. Dajcie znać, czy czekacie na Boku no Hero 4 oraz co sądzicie o wcześniejszych sezonach. Dzień po premierze My Hero Academia 4 możemy obejrzeć pierwszy odcinek Sword Art Online Alicization War of Underworld, kontynuujące wydarzenia wcześniejszego sezonu. Ze zwiastunów i opisów jasno wynika, iż anime dalej będzie koncentrować się wokół Alice Zuberg, uroczej blondynki, przyjaciółki Kazuto z okresu dzieciństwa. Zobaczymy, czy twórcy będą w stanie powtórzyć sukces poprzedniej odsłony, która została przyjęta przez fanów SAO bardzo ciepło. Koniecznie napiszcie, czy czekacie na War of Underworld, co chcielibyście w nim zobaczyć oraz jakie są wasze przemyślenia na temat wcześniejszej odsłony. Najnowsze przygody Kirito będziemy mogli obserwować od 13 października. 12 października powracają bohaterowie Shokugeki no Soma, czyli kolejnej bardzo popularnej serii. Z informacji, na które natrafiłem, wynika, iż Shin no Sara dalej będzie przedstawiać kulinarne zmagania pomiędzy grupą Yukihiro a elitarną radą uczniowską. Fani Somy, Eriny i Megumi pewnie już nie mogą doczekać się dramatycznej rywalizacji, widoku cudownych potraw oraz zwariowanie przedstawionego fanserwisu. Kolejne przygody uczniów Akademii Totsuki będziemy mogli śledzić od 12 października.
Gdybym miał wskazać anime, którego premiery zupełnie się nie spodziewałem, byłoby to Psycho-Pass 3. Obecnie istnieje bardzo mało informacji na temat tego dzieła. Fabularny zarys produkcji wciąż zdaje się być trzymany pod kluczem, aczkolwiek wiemy, iż Yuki Kaji ma podkładać głos Aracie Shindo, zaś Yuichi Nakamura Keiowi Michaiłowi Ignatowowi. Co istotne, obydwie postacie nie występowały wcześniej w serii Psycho-Pass. Osobiście jestem bardzo ciekaw, czy twórcy będą potrafili stworzyć klimatyczne, niepokojące, intrygujące dzieło, które swą wysoką jakością nawiąże do kapitalnego sezonu pierwszego. Bardzo na to liczę i wierzę, że Arata oraz Kei zapadną w pamięci widzów niczym Shinya oraz Akane. Jeśli ktoś z Was chciałby obejrzeć materiał z moimi przemyśleniami na temat Psycho-Pass, serdecznie zapraszam do kliknięcia karty widocznej w prawym górnym rogu ekranu. Zachęcam również do zabierania głosu na temat Waszych oczekiwań wobec Psycho-Pass 3. 9 października rozpocznie się emisja Nanatsu no Taizai Kamigami no Gekirin, czyli kolejnego sezonu z przygodami Meliodasa i jego drużyny. Fabularna oś pierwszej odsłony tego docenianego anime oscylowała wokół Elizabeth, córce króla Brytanii, który został obalony oraz pojmany przez świętych rycerzy. Elizabeth opuszcza zamek, aby odnaleźć 7 grzechów głównych, grupę wspaniałych wojowników, która, co ciekawe, w przeszłości także spiskowała przeciwko królowi. Elizabeth ma nadzieję, że rycerze Meliodasa zechcą ją wesprzeć, pokonać świętych i przywrócić dawną świetność Brytanii. Kamigami no Gekirin będzie jednym z ostatnich sezonów serii, bowiem manga coraz wyraźniej zmierza ku finałowi. Dajcie znać, czy czekacie na nową odsłonę Nanatsu no Taizai, dlaczego waszym zdaniem warto ją obejrzeć oraz czy mieliście okazję czytać mangę. Piątego dnia przyszłego miesiąca premierę otrzyma kolejny tytuł z uniwersum Fate, czyli Fate Grand Order Zettai Majuu Sensen Babilonia. Anime koncentruje się wokół Ritsuki Fujimaru i Mash Kyrielight, którzy zostają przeniesieni do Babilonii 2500 lat przed naszą erą, aby zagwarantować bezpieczeństwo przyszłych pokoleń.
Po przybyciu na miejsce duet otrzymuje informację, iż miastu Uruk, rządzonemu przez Gilgamesza, grozi niebezpieczeństwo ze strony trzech bogów. Ritsuki oraz Mash muszą chronić miasto przed najazdem dzikich bestii, a także czym prędzej poznać powód, dla którego bogowie podjęli atak. Gdyby tego było mało, przybudza się tajemnicza, starożytna istota. Fate Grand Order z pewnością nie wzbudza takiego zachwytu jak Fate Zero czy też Fate Stay Night. Mimo tego warto mieć ten tytuł na uwadze, chociażby ze względu na ciekawy rys fabularny oraz świetną animację. Korzystne będzie wcześniejsze zapoznanie się z odcinkiem specjalnym, czyli Fate Grand Order Zettai Maju Sensen Babylonia Initium Iter, który stanowi przedsmak wydarzeń anime. Ze zwiastuna można wywnioskować, iż specjal koncentruje się na losach Kyrie Light oraz jej relacji z Romani Archamanem. Zobaczymy, czy Zettai Maju Sensen Babylonia zostanie odebrane lepiej niż Fate Grand Order First Order, które otrzymało dość przeciętne opinie. Tradycyjnie dajcie znać, czy interesujecie się tym tytułem oraz co sądzicie o uniwersum Fate. W czerwcu tego roku minęło 6 lat od zakończenia emisji drugiego sezonu Chihayafuru. Produkcja niespodziewanie powraca, a jej najnowszy odcinek będziemy mogli obejrzeć już 23 października. Dzieło studia Madhouse przedstawia losy Chihai Ayase, dziewczyny, która za sprawą swego kolegi Araty Watai zakochała się w grze o nazwie Karuta. Chihaya spędziła dużo czasu z Aratą i jego kumplem Taichim, grając w karutę, aczkolwiek ich drogi wkrótce się rozeszły. Będąc licealistką, Ayase nie porzuciła swej pasji do gry, a nawet nabrała ona na sile. Chihaya pragnie bowiem założyć szkolną drużynę karuty, wyjechać na krajowe mistrzostwa oraz stać się jedną z najlepszych zawodniczek w całej Japonii. Chihayafuru to anime o wytrwałym podążaniu za swoim marzeniem, sportowej rywalizacji, dojrzewaniu, aż wreszcie przyjaźni. Jestem właściwie pewien, iż Chihayafuru 3 stanie się jednym z najszerzej komentowanych oraz najciekawszych anime sezonu jesiennego. Jeśli produkcja będzie stać na podobnym poziomie co poprzednie odsłony, miłośnicy serii powinni być zachwyceni. Premiera 23 października.
Ostatnim tytułem, o jakim chciałem pomówić w dzisiejszym odcinku, jest Beastars, niezwykle ciekawe anime bazujące na docenianej mandze Paru Itagaki. Bohaterami produkcji są antropomorficzne zwierzęta uczęszczające do Akademii Cherryton. Jednym z uczniów tej uczelni jest Legoshi, szary wilk, który z powodu swego groźnego wyglądu budzi strach wśród pozostałych zwierząt. Pozory potrafią jednak często mylić. W rzeczywistości Legoshi to spokojny, dobry, nie przejawiający agresji wilk, a do tego członek klubu teatralnego. Po jakimś czasie nasz protagonista nawiązuje bliższe relacje z pozostałymi uczniami, poznając ich problemy, marzenia czy miłosne rozterki. Od tego momentu życie Legoshiego nabiera sensu i coraz wyraźniejszych barw. Beastars to anime, z którym osobiście wiążę największe oczekiwania. Pomysł na fabułę wydaje mi się wprost doskonały, zaś fakt, iż bohaterami są zwierzęta posiadające ludzkie cechy, bardzo mnie intryguje. Jeśli postać Legoshiego będzie ciekawie skonstruowana, fabuła intrygująca, a do tego otrzymamy szansę na refleksję, możemy dostać jedno z najlepszych anime tego roku. Szkoda tylko, że wygląd postaci jest aż zanadto komputerowy, aczkolwiek potrafię to znieść. Czekam z utęsknieniem i wielkimi nadziejami. Premiera 11 października. Na które z omawianych przeze mnie anime czekacie najbardziej? Czego spodziewacie się po czwartym sezonie My Hero Academia? Co sądzicie o najnowszej odsłonie Nanatsu no Taizai, Psycho-Pass 3 oraz czy także jesteście zaintrygowani anime Beastars? Serdecznie zapraszam do rozmowy. Zachęcam jeszcze do pozytywnej oceny filmu oraz subskrypcji, jeśli chcecie być na bieżąco z moimi materiałami. Bardzo za to dziękuję. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Cześć.